Pokażę moje wyroby z modeliny. Więc tak. O, sorry. Tylko nie wiem, jak ustawić kamerę. Dobra. Myślę, że jest tutaj jakieś rozwiązanie. Poczekajcie, bo muszę sobie przybliżyć te rzeczy z modeliny. Dwie rzeczy mi się złamały. Ok, więc tak, może najpierw nieutwardzone. Pierwszą rzeczą to jest tutorialu Modelina Fashion. Taki ołówek. Tylko że ja zrobiłam tutaj ten no. Tutaj zrobiłam czarny. Tu też, to nie jest utwardzone. Ja zrobiłam taki kremowy, a nie żółty. No, nie żółty. Kolejną rzeczą jest to z bajki Ciasteczkowy potwór. Właśnie ciasteczkowy potwór, który pożera ciasteczko. I do niego dorobiłam również ciasteczko takie duże. Kolejną rzeczą to jest tutorialu Lula LPS TV, babeczka z wąsami. Mi się trochę te wąsy nie udały. Kolejną rzeczą jest lód Algida, ale to nie jest tutorialu Lula LPS TV, ponieważ ja nie miałam wykałaczek i ja zrobiłam taki jogurtowy, czyli tutaj był taki ślimaczek. I kolejną i ostatnią nieutwardzoną rzeczą to jest takie coś. Takie lody tutaj są. Tutaj takie nadzienie. Bita śmietana. To jest coś w tym stylu i taka truskawka. I to jest na takiej żółtej serwetce. Więc tak, pierwszą rzeczą, jaką bym chciała wam pokazać, to jest tutorial LPS TV. To jest taka płaska babeczka. O. Kolejną rzeczą również jest płaska babeczka. Nie wiem, czy wam ją pokazywałam. Tak. Tylko że ona mi się tu złamała przed chwilą. Bo ja wczoraj ten, no, utwardzałam. Kolejną rzeczą jest tutorial Modelina Fashion, którą gorąco i serdecznie pozdrawiam, tak jak Lula LPS TV. I to jest właśnie taki hot dog tutorialu. Kolejną rzeczą to jest moja wymyślona rzecz, czyli taki duszek. On jest tu przyklejony. I takie o. Kolejną rzeczą jest taki ten, może pamiętacie ten ołówek zielony. Mi się też złamał, mama mi go złamała w garnku. Ale ja go później skleję spokojnie.
Kolejną rzeczą są takie dwa ciasteczka. Ups. Takie ciasteczka. Kolejną rzeczą jest kawałek arbuza. Kolejną rzeczą jest taki ten, no nie wisiorek, tylko świderek. I on jest z plastrem banana. Bo wczoraj tak jadłam wisiorka i tak... Wisiorka, świderka. I tak mi się przypomniało, żebym to zrobiła. Kolejną rzeczą jest takie ciasto. A to jest do niego kawałek. Taki on. Ja tego nie robię na wisiorek. Oj, sorry. Kolejną rzeczą jest lizak, taki płaski. Kolejną rzeczą jest taka babeczka jakby. To jest taki, no, takie nadzienie i na czekoladce ona jest. I coś w ten sposób chodziło na taką babeczkę, jak jest tutaj. I to był mój pierwszy wyrób. Bardzo chciałam zobaczyć, jak to robi się. To jest taka babeczka, ona jest tutaj bananowa. Z tym, no, to jest takim śliwkowym i to jest takie w środku nadzienie. I posypka. I to jest takie jakby taka czekoladka. Taka urwana, bo to jest takie pół czekoladki. O, coś w tym stylu. I ktoś sobie na przykład przekroił na pół. No coś, no nie wiem, no tak w ogóle, nie? Kolejną rzeczą jest takie ciasto z sercem i posypką. I tutaj jest takie, takie lukrowane to ciasto. I ostatnią rzeczą na dziś to jest taki napis love. Czekajcie, już pomagam. Tutaj love. Tylko, że mi się to złamało, a mama mi to też złamała i przez przypadek to było. Więc myślę, że Wam się podobają te również takie. To teraz każdy pokażę z bliska. Takie będę mówiła. Lód Algida jogurtowy. Ciasteczkowy potwór, który pożera ciasteczko. Duże ciasteczko do niego. Babeczka z wąsami z tutorialu Lola LPS TV. A to jest z tutorialu Czerwona Truskawka. I taki lód.